Dzień dobry. Mamy wtorek, jeszcze ciemno. Auta ciągną za oknem do pracy. Jeszcze jutro i czwartek znowu święto Trzech Króli. W piątek dużo osób ma wolne, więc taki dłuższy weekend będzie. No i fajnie będzie, znowu można troszkę odpocząć i troszkę się zrelaksować. <clears throat> A ja dzisiaj strój, który wczoraj był też brany pod uwagę. Tunika ludowa w kwiatuszki, takie tutaj. Do tuniki golfik pasujący do kwiatuszków. Na dole pasek też kwiatuszkowy. I moja cudowna spódnica, którą bardzo lubię i chyba Wam też się spodobała, w kwiatuszki. Wygląda to właściwie jak jedna wielka sukienka. No i taką dzisiaj mam stylówkę. Obudziłam się dzisiaj dość wcześnie, około czwartej rano i tak widzę, że nie wyglądam super. <laughs> No ale cóż, nie zawsze się wygląda super. <clears throat> Ale dziękuję Wam, że mówicie, że wyglądam lepiej, jakoś tak promienniej. No, myślę, że to zasługa tych moich kosmetyków z retinolem i że ta buzia troszkę mi się poprawia i a, no młoda nie jestem, więc idealnie już wyglądać nie będę, nie? <laughs> No ale nie jest najgorzej. Ja tak się wczoraj też zdziwiłam, bo któraś z pań napisała, że pani Kinga z eko mody kreatywnej, znaczy moda eko-kreatywna, myli, myli mi się troszkę ta nazwa, przepraszam. Ja myślałam, że ona jest młodziutka taka, a okazuje się, że ona, znaczy się, jeżeli to prawda, ponieważ nie pytałam pani Kingi o wiek, że ona jest mniej więcej moją rówieśniczką, czego bym nigdy nie powiedziała, bo wygląda jak taka dziewczynka, taka, taka <laughs> młodziutka, taka dziewczęca jest bardzo. Ten głos ma również taki dziewczęcy, bardzo przyjemny, więc no nie wiem, może powinnam przeprosić panią Kingę, że ja miałem z taką, właściwie powiem, mało lat. <laughs> Natomiast Andrzejek! Andrzejek puszcza mi muzykę, jak ja nagrywam. No, widzicie? Widzicie? Jaki oportunista? <laughs> On tak ma. No i tak wstaję, czytam wasze komentarze też, które są przeważnie bardzo miłe, ale są też komentarze, które nie wiem, czy mnie bawią, czy mnie smucą. Chyba bardziej smucą, bo Zastanawiam się, co mają w głowie osoby, które, które lubią, lubią dowalać innym, nie śpiąc w nocy. No, każdy z nas ma jakieś nałogi. Ja być może mam tą sylo, syllogomanię w jakiejś początkowej fazie albo i w zaawansowanej. Nie, w zaawansowanej to raczej nie, ponieważ w moim domu no, nie walają się jakieś puszki, butelki, papierki, ulotki, yy, reklamy, bo niektórzy, którzy mają tą chorobę, zbierają po prostu wszystko, nawet niedopałki papierosów. <clears throat> I Violetta Villas yy, prawdopodobnie też chorowała na syllogomanię, ponieważ yy, ta choroba też się objawia yy, przygarnieniem bezdomnych zwierząt. Nie mając warunków, nie mając zaplecza finansowego i wiedzy o hodowli. <clears throat> Więc już troszkę poczytałam o tej chorobie. No, jest to zaburzenie obsesyjno-kompulsywne i ja przyznaję się, że ja mam takie, ponieważ no, cierpię na te swoje schorzenia lękowo-depresyjne i być może jest to element <clears throat> tych, tych, tych problemów. Ale sprawia mi to dużo frajdy. To jest jedyna rzecz, która mnie cieszy. <clears throat> I y, osoby, które mają taką mm, potrzebę niekrytykowania, no dziękuję Wam, no, że też mi pokazujecie, że y, jest to jakieś zaburzenie. No. Ja z tego czerpię pasję, y, czerpę mm, satysfakcję, że mogę uratować rzeczy, które ktoś włożył wysiłek. Jeżeli ratuję szkło, które ma jakieś tam swoje lata, to weźcie pod uwagę ludzi, którzy wyrabiali to szkło. Ja kiedyś spotkałam pana, który pracował w hucie szkła, zdaje się w Stroniu Śląskim, gdzieś tam w tych okolicach Międzygórza, Lądka Zdroju. Tam są chyba dwie huty szkła. I on właśnie opowiadał, że to nie jest praca na długo. Znaczy nie była w tamtych czasach, nie wiem jak teraz to wygląda, pewnie jest wszystko zmechanizowane. Natomiast stoi się, obrabia się wszystko w wodzie. I po pewnym czasie mm, odmawiają ręce posłuszeństwa, dają się choroby gośćcowe, kostne, ponieważ wilgoć powoduje, że no, organizm nie wytrzymuje takich warunków. I ten pan właśnie był w sanatorium na rehabilitacji kości, no, ponieważ no, praca, którą wykonywał przez kilkadziesiąt lat, spowodowała, że no, zachorował na takie właśnie schorzenia reumatyczne, które były spowodowane pracą w trudnych, wilgotnych warunkach. Nie macie pewnie takiej wiedzy, więc mówię do osób, które y, lubią po prostu <laughs> gdzieś tam y, krytykować w jakiś taki sposób niezbyt przyjemny. Y, ile wysiłku kosztuje taka praca. Jeszcze chciałabym powiedzieć, że każdy z nas ma jakieś nałogi. Y, jedni kupują kompulsywnie w sklepie, jedni zbierają na śmietnikach, jedni grają na komputerach bez umiaru, jedni biorą narkotyki, jedni piją alkohol, jedni zbierają jakieś swoje fajne rzeczy i też wydają każde pieniądze na nie. Są kolekcjonerzy, maniacy. Jedni kupują bardzo drogie rzeczy i chowają je w sejfach i oglądają tylko dla siebie. Wszystko jest jakąś formą zaburzenia, więc jak to mówią, normalność jest formą obłędu. Ja się nie wstydzę tego, że chodzę po śmietnikach. Yy, robię swoje i będę to robić, kiedy będę uważała, że do czasu, kiedy mm, będę uważała, że to jest dla mnie dobre. Jeżeli coś się zmieni, to przestanę to robić. Po prostu. No chyba, że się nie będzie dało, <laughs> bo będę już taka <laughs> zaburzona. No ale mam nadzieję, że aż tak źle nie będzie. No, także, a co moi kochani, dzisiaj ten komentarz nie jest taki wesoły, bo no jest mi smutno trochę i przykro i ten, ale z drugiej strony cieszę się, że dużo osób yy, yy, podziwia moją pracę i, i docenia i, i cieszę się, że, że jesteście ze mną i pozdrawiam wszystkich i tych hejtujących, i tych wspierających. Bardzo mi miło, że jesteście. I te komentarze, które widzę właśnie, że są takie, może nie to, że trudne i nieprzyjemne, tylko po prostu, które są zabarwione taką mm, agresją, bym powiedziała, to ja je usuwam. Przepraszam Was, moi drodzy, ale nie chcę, żeby mm, ktoś, kto stanie w mojej obronie, wdał się w dyskusję niepotrzebną po prostu i, i zrobi się bałagan na, w tych komentarzach, będzie nieprzyjemnie, będziecie się kłócić. Po co nam to? Ja stwarzam kanał po to, żeby, żeby się łączyć, a nie dzielić.
I, i po prostu będę je usuwać. No tak. Może nie od razu, dam czas, jakiś y, możliwość, żeby mogli je zobaczyć inni. Natomiast za jakiś czas będę je usuwać. Chyba że są wulgarne, to od razu. Także no, samo życie, no. Ja po prostu y, żal mi ludzi, którzy lubią y, gdzieś tam y, dowalać innym, bo oni musieli mieć też chyba w swoim życiu niezbyt ciekawie, że, że tak się uformowali. No ale cóż, no. No nie wiem, nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Dziękuję Wam, moi kochani, za wszystko. Życzę Wam miłego dnia. Bądźcie zdrowi, bądźcie szczęśliwi. Nie dajcie się przeciwnościom i walczcie. Walczcie i nie poddawajcie się. Pozdrawiam serdecznie.